Za mną widać ducha gór, natomiast my znajdujemy się w schronisku Odrodzenie w Karkonoszach i tak pokrótce o nim powiem. Jest położone na wysokości 1236 metrów nad poziomem morza w okolicy Przełęczy Karkonoskiej, jest też również w pobliżu granicy z Czechami. Natomiast nie o tym dzisiaj. Mamy obiad, schab z kością, widać, że z kością, suróweczka i frytki. Zaczniemy może od testowania surówki. Dużo warzyw. Czuć, że są te warzywa takie nie są słone, bardziej takie słodkie są. Dobre. Nie są suche, lekko, mogę powiedzieć, chrupiące. Takie jak powinny być, więc dobre. Teraz fryteczki. Są takie klasyczne kształt, nie są karbowane, zwyczajne. Lekko chrupiące, dobrze wypieczone, ale nie są też spalone. Nie widać na ani jednej, żeby była spalona. Igła. Natomiast mamy również schaba, który jest właściwie no, główną częścią tego dania, więc wypadałoby go również spróbować. Już słychać przy krojeniu, że panierka jest chrupiąca. Tak wygląda po przekrojeniu. Teraz jeszcze jest gorące. Jest bardzo wypieczona ta panierka. Natomiast mięso jest w porządku, nie ciągnie się za bardzo, nie jest twarde. Takie jak to powinno być po prostu. A więc uważam, że posiłek serwowany tutaj jest dobry. Po przejściu z Odrodzenia na Śnieżkę jak najbardziej się należy, tym bardziej, że to jest dosyć spora odległość, ponieważ prawie 23 km. Natomiast nie wiem, wy musicie sami przyjść do Odrodzenia, przenocować tutaj i zrobić sobie taki wypad, a potem sobie zafundować ten posiłek. A teraz co mogę powiedzieć? Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.